Jesteśmy przy rondzie kaszubskim. Duże, wielkie rondo. Z tej strony od północnego wschodu zobaczycie sklep Biedronki. Od północnego zachodu tam z tyłu jest za rondem Netto oraz sklep Action. A tutaj macie duże osiedle Pruszcz Park, charakterystyczny napis Szymichowski. Od frontu macie sklepy, różne punkty usługowe, a my się mieścimy z tej strony od tyłu bloku. Charakterystycznym punktem jest też stacja benzynowa MOL, przy której w tej chwili stoję, a kawałeczek dalej możecie zobaczyć KFC. Żeby do nas trafić, musicie obejść ten blok od tej strony południowej. Pokażę Wam palcem, może trochę nieładnie. Od tej strony obchodzimy blok od tyłu i za chwileczkę pokażę Wam dalszy kawałek drogi. Drugi etap naszej podróży do CNR. Zobaczcie, tam mamy KFC, tutaj stację MOL i teraz wchodzimy między dwa bloki w alejkę, między pierwszy blok a drugi blok. Charakterystyczne na skraju tutaj mamy notariusza. Wchodzimy w alejkę od południa, idziemy w kierunku północnym i tutaj zobaczcie, już jest Centrum Neuroterapii Rutkowscy, nasze obrendowane szyby. Wchodzicie do pierwszej klatki Arctowskiego 2A. Zapraszamy dalej. I tutaj po lewej stronie zobaczycie domofon. Na domofonie wciskacie przycisk 1.